A potem w wakacje co się na wsi działo?
Oj, wiele, synku. Były rzecz jasna żniwa, a potem wykopki, ale o nich w dalszej części powiemy. Na razie o religijnych tradycjach posłuchajcie z bratem. 15 sierpnia przypada przecież Dzień Matki Boskiej Zielnej. To popularna nazwa święta Wniebowzięcia Maryi Panny i jedno z ważniejszych świąt religijnych i najstarszych świąt maryjnych. Wtedy też składa się Maryi ofiary z darów ziemi, zioła, warzywa, kwiaty.
Święto Matki Bożej Zielnej jest najstarszym świętem maryjnym. Obchodzono go już bowiem w V wieku jako zaśnięcie Najświętszej Maryi Panny. Z uroczystością tą związana jest tradycja liturgiczna oddająca hołd Maryi wraz z poświęceniem na jej cześć leczniczych ziół. Święto to zamyka cykl roku wiejskiego, który rozpoczyna się świętem Matki Bożej Siewnej, a kończy świętem Matki Bożej Zielnej. Wiązanki zielne przynosi się na tę pamiątkę, że apostołowie po otwarciu grobu Matki Najświętszej zobaczyli w nim same zioła i kwiaty. W tym okresie zwykle przypada zakończenie żniw, stąd wzięło się powiedzenie, że na wniebowzięcie zakończono żęcie. Bukiety, które przynoszono do kościoła, w zależności od regionu nosiły różne nazwy. Nazywano je równianka, ziele, ograbka, rózga albo kępka. W skład takiej wiązanki wchodziły zboża czterech gatunków. Były to owies, żyto, pszenica, jęczmień, później zioła, na przykład dziurawiec, który leczył wątrobę, piołun na bóle brzucha, mięta, chaber, macierzanka, dziewanna mają działanie odkażające, kopytnik, krwawnik na niestrawność, anemię, wrotycz zwalcza robaki. W skład tych wiązanek wchodziły również kwiaty i zioła, które chroniły przed burzami, ogniem, wiatrem, jak również gradem. Wkładano również zioła, rośliny, które są ważne w gospodarstwie, a więc był tam len, konopia, mak, kartofel, marchew, jabłko, gałązki leszczyny, jak również jarzębiny. Wierzono, że poświęcone te warzywa zabezpieczają przed szkodnikami, jak również przed zarazą na zimę owoce. Niekiedy bukiety po przyniesieniu z kościoła Wkładano w bruzdy zagonów, gdzie znajdowała się kapusta, ziemniaki czy inne warzywa. Miały właśnie one zabezpieczać przed szkodnikami.
Tradycją w naszej parafii stały się dożynki parafialne, które w tym roku obchodzone były po raz 25. O historii łąkieckich dożynek opowie nam pani Zofia Karnonka.
W roku 1986 przybył do naszej parafii ksiądz Stanisław Szczygieł i objął probostwo. Oj, pracy miał bardzo dużo. Kiedy się już trochę zadomowił i porozglądał się wokoło, porozmawiał z ludźmi, zorientował się, czym się zajmują, co potrafią, jakie mają talenty, wtedy poddał myśl o dożynkach. Pomysł spodobał się parafianom. Wybrano starostów, ale takich prawdziwych starostów, co to jeszcze dzisiaj orzą i sieją. Na starostę wybrano pana Józefa Dziedzica z Roli, jak sama nazwa wskazuje, tego przysiłka to rolnik. A z Dolnej Łąkty wybrano panią Stanisławę Wolak. I tym sposobem odbyły się historyczne, pierwsze parafialne łąkieckie dożynki. Były to jeszcze te dożynki, odbyły się jeszcze w starej kaplicy. I od tego czasu co rok w naszej parafii ta tradycja już jest na stałe i co roku odbywają się dożynki. W tym roku mieliśmy jubileuszowe, już 25. dożynki. Mamy tutaj dzisiaj na sali dwa wieńce dożynkowe. Jeden tu po prawej stronie z roku 2003. Proszę mi podpowiadać, bo już pamięć mnie zawodzi. I drugi wieniec mamy z tego roku. Wieniec starosty pana Andrzeja Kępy z Łąkty Górnej. Tak, tak, zaraz opowiem symbolikę. Przedstawię z Łąkty Górnej, jeszcze zapomniałam o starościnie, przecież by się obraziła, nie? A starościną była pani Bernadeta Kukla z Łąkty Dolnej i też ich wieniec jest pięknym arcydziełem.
Tuż po wakacjach w polskiej tradycji ludowej Matka Boża, której pamiątkę narodzenia obchodzimy 8 września, jest postrzegana jako patronka jesiennych siewów. Zgodnie ze staropolskim zwyczajem nie zaczynano orki i siewu przed tym właśnie uroczystym dniem. Wierzono bowiem, że ziarno rzucone w ziemię będzie wydawać dobre plony, jeśli pobłogosławi je Matka Boża. Aby wszystko było zgodne z tradycją, do siewnego ziarna dodawano to, które wyłuskano z kłosów niesionych z kwiatami i ziołami w Uroczystość Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny i poświęconych przed ołtarzem.
W początku września, gdy jeszcze mrozy nie srożą, ujrzysz Matkę Bożą. Przebiega łany przewiewna, siewna. Na zaoraną ziemię rzuca nasienie. Sieje ziarno Boże na ziemię hożą. Chce, by zaorane zagony wydały stokrotne plony.
Matka Boska siewna przystaje, ptakom jedzenie daje, by dać zjeść byle komu. Maryjo, niech Twoje narodzenie raduje ludzkie plemię. Bądź błogosławiona, któraś wyszła z Anny łona.
Tośmy se, syneczku, o tradycjach religijnych przypomnieli. Pora na te ludowe. A tu też na opowiadanie o nich nie starczy niedzieli.
Ale ja chcę o kilku usłyszeć, przepraszam. Co jeszcze pamiętasz? Powiedz.
A pamiętam czasy, jak się cały dzień snopki wiązało, a jeszcze wieczorem siły starczyło, co by na tańce ruszyć. Jak muzyka grać zaczęła, to mnie jedną pannę na deskach wymęczył.
Co było, nie wróci.
A może i lepiej, chociaż nieraz brakuje mi tych spotkań przy młockarni i żniwiarek na polach. A ty wiesz, że wcześniej to się młóciło cepami i zboże w żarnach mełło? A po żniwach obzynek był, a potem wykopki. Ale ciekawie wam o tym opowie pan Krzysztof Guzik z panią Stanisławą Wolak i panią Marią Burda.
Jestem synem Leopolda Guzika, znanego społecznika. Akurat mieszkałem w środku wsi i widziałem naokoło, co się działo i u sąsiadów, i w podworskich polach.
I chciałem, pamiętam jak u sąsiada, u pani babci Holotowej jeszcze kierotem konie jeździły wokoło i młóciły zboże. Oprócz tego cepami wcześniej się przygotowało żyto, żeby mieć na powrósła, bo później się młóciło w galasiorce, później w maszynie szerokomotnej, później było kółko rolnicze i byli omłotowi i chodziło się od domu do domu i młóciło się za młocarnią. Oprócz tego <clears throat> chciałem przypomnieć, jak w Łąkcie, w tej resztówce podworskiej, gdzie powstała przetwórnia owocowo-warzywna, było też gospodarstwo rolne i jak była wykorzystana ziemia. Nawet było dzielone paskami, że chłopy po parę arów, po 10, po 15 było wydzielone, że ten jest na przykład pana Bobowskiego, ten jest Guzika, ten tak po pasku było wykorzystana każda ziemia. I chciałem też wspomnieć, jak swego czasu z rozdziela pan Bobowski miał tutaj takie 10 arów w dołkach koło winiarni i przyjechał to kosić. Pytamy się go, panie Bobowski, kosicie już? A on mi, Chodok, nic się nie trop, przyjedzie Fronek z Rona i kosiarką to wykosi. Że Franek Maduzia przyjedzie, no i tak się stało żniwiarką taką, co rzucała na taka czterograbiasta i rzucała te snopki.
Żniwa. Pierwsi ludzie zeli sierpy. Potem nastały kosy. I jak u sąsiadów my kończyli kosić, tak zrobiliśmy wieniec, sąsiadowiśmy na te drzwiami zawdzioli ten wieniec, a oni gospodyni napiekła kołaczy ze serem na łopacie i zrobiła kawy białej, a gospodarz wziął flaseczkę z kredensu i poczęstował i tak się zakończyły żniwa. Dziękuję.
A teraz wszystkich zapraszamy na Juzynę. Prosimy panie, żeby przyszły i poczęstowały państwa. Nie wszyscy wiedzą, co to jest Juzyna. Podwieczorek.
<laughs>